Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
To pierwsze słowa nagrane w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym przez Thomasa Alva Edisona za pomocą jego wynalazku zwanego fonografem. Wynalazek Edisona zapisywał i odtwarzał dźwięk za pomocą metalowej igły na woskowych cylindrach. Swój fonograf Edison opatentował rok później, czyli w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. Tak zaczęła się historia fonografii. Ostatni fonograf wyprodukowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Dziewięć lat później Emil Berliner opatentował gramofon, różniący się od fonografu zastosowaniem płaskich płyt wytwarzanych początkowo z cynku, twardej gumy i szkła, a potem z szelaku. Ideą tego wynalazku była możliwość przemysłowego kopiowania płyt, co umożliwiło wielki rozwój przemysłu fonograficznego. Kolejnym wielkim przełomem w fonografii, który nastąpił w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, było wyprodukowanie przez firmę C B S płyty winylowej o prędkości odtwarzania trzydzieści trzy i jedna trzecia obrotów na minutę. Winyl, z którego zaczęto wytwarzać płyty, umożliwiał znacznie lepszą jakość odtwarzania i umożliwiał również odtwarzanie muzyki nieprzerwanie przez przynajmniej kilkanaście minut. Były to płyty zawierające około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut muzyki łącznie na obu stronach. Miały średnicę dwunastu cali. W styczniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego inny ówczesny gigant płytowy, a mianowicie R C A Victor, pokazał światu siedmiocalowego singla. Płyta ta była nagrywana również obustronnie, czas trwania nagrania to około trzy minuty z każdej strony, a odtwarzało się ją z prędkością czterdziestu pięciu obrotów na minutę. Płyta ta miała duży otwór pośrodku, był on wykorzystywany do mechanizmów zmieniaczy, na przykład w szafach grających. Doprowadziło to do tak zwanej wojny na prędkości odtwarzania. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku gramofony zostały wyposażone w możliwość odtwarzania płyt w obu prędkościach. Płyta winylowa trzydzieści trzy obroty na minutę, mieszcząca większą liczbę utworów, została nazwana longplayem. Natomiast płyta czterdzieści pięć obrotów na minutę, zwana singlem albo single play, służyła odtwarzaniu mniejszej liczby utworów. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Columbia wydała pierwszą płytę stereofoniczną. Dotychczas znane były tylko płyty monofoniczne, czyli takie, na których nagrywano wszystkie dźwięki jednokanałowo. Stereofonia wprowadzała rozdzielenie dźwięków na dwa kanały. Zapis był wykonywany w tak zwanym systemie czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, czyli na obu zboczach rowka. Płyty winylowe są produkowane do dziś, mimo powszechnej dostępności muzyki na nośnikach cyfrowych, takich jak płyty C D i pliki muzyczne. Wielu melomanów twierdzi, że dźwięk z gramofonu analogowego jest bardzo naturalny, przyjazny dla ucha i ma w sobie to coś, czego nie znajdziemy w zapisie wykonanym w domenie cyfrowej. Spróbujmy się zastanowić, jakie aspekty techniczne decydują o charakterze dźwięku odtwarzanego z winylowej płyty. Przede wszystkim, jak to się dzieje, że płyta winylowa gra i w jaki sposób dźwięk odtwarzany jest za pomocą igły gramofonowej? Płyta winylowa posiada rowki, które mają nierówności. Przez te nierówności igła jest wprawiana w drgania. Kształt tych nierównomierności jest taki, że drgania igły odtwarzają sygnał akustyczny zapisany na płycie podczas jej nagrywania. Wydaje się zatem, że budowa gramofonu jest nieskomplikowana i nie powinna sprawiać niespodzianek. Niestety, jak to bywa w praktyce, nic nie jest takie proste, jak się wydaje. Na fotografii widzimy fragmenty rowków na płycie gramofonowej w powiększeniu. Szerokość rowka wynosi około sześćdziesiąt mikrometrów i zależy on od treści materiału muzycznego. Gdybyśmy chcieli zapisać materiał na płycie z charakterystyką liniową, na jednej stronie płyty zmieściłoby się zaledwie kilka minut muzyki, bo dla niskich częstotliwości rowek zajmowałby dużo miejsca na płycie. Dlatego też przed zapisem płyt winylowych zmienia się charakterystykę częstotliwościową sygnału według tak zwanej korekcji R I A A. Korekcja R I A A polega na osłabieniu niskich i podbiciu wyższych częstotliwości przed procesem nacinania płyty winylowej. Dzięki takiemu zabiegowi rowki na płycie mogą być węższe. Oprócz tego podbicie wyższych częstotliwości pomaga zwiększyć odstęp od nieuniknionych szumów płyty. Podczas odtwarzania specjalny przedwzmacniacz z odwrotną charakterystyką R I A A umożliwia odzyskanie liniowej charakterystyki odtwarzania. Dlatego, aby słuchać płyt winylowych, musimy mieć we wzmacniaczu gniazdo, które nazywa się fono. Możemy tam podłączyć właśnie nasz gramofon. Kiedy nasz wzmacniacz nie ma wejścia fono, musimy dokupić osobny przedwzmacniacz gramofonowy. Żeby igła dobrze siedziała w rowku płyty winylowej, musi mieć odpowiedni wymiar oraz kształt. Ze względu na kształt końcówki igły dzielimy je na sferyczne, eliptyczne oraz igły o profilu Shibaty lub fine line. Igły sferyczne są zakończone ostrzem, którego profil ma kształt wycinka okręgu. Takie igły są cenione przez D J-ów, ponieważ dobrze trzymają się rowka płyty. Ich wadą jest to, że kształt igły powoduje duże naprężenia mechaniczne w rowku oraz gorsze odtwarzanie dużych częstotliwości. Igły eliptyczne mają końcówkę w kształcie elipsy i głębiej siedzą w rowku płyty. Powoduje to mniejsze naprężenia mechaniczne, a co za tym idzie, mniejsze niszczenie rowka płyty. Mają również szersze pasmo. Igły o tak zwanym szlifie Shibaty lub nazywane fine line mają specjalnie profilowany kształt, aby dopasować je jeszcze bardziej do kształtu rowka płyty winylowej. Są to igły raczej dla użytkowników domowych gramofonów. Dla D J-ów są one zbyt delikatne.
Igła gramofonu przenosi drgania do wkładki, która przekształca je na impulsy prądu elektrycznego. I tutaj mamy kilka typów wkładek gramofonowych. Wkładki piezoelektryczne, wkładki elektromagnetyczne typu M M, czyli Moving Magnet, i wkładki magnetoelektryczne M C, czyli Moving Coil z ruchomą cewką. Kiedyś stosowano wkładki piezoelektryczne, w których elementem drgającym były elementy wykonane z piezoelektryka, ale obecnie już takowych się raczej nie używa. We wkładce typu M M drgania igły gramofonowej są przenoszone na magnesy, które drgają z kolei wewnątrz cewek. W cewkach tych, pod wpływem drgań, wytwarza się słaby prąd elektryczny. Natomiast wkładki gramofonowe typu M C zbudowane są w ten sposób, że to cewki drgają na nieruchomych magnesach, wprawiane w ruch przez igłę. Czasem we wzmacniaczach z wejściem fono mamy tajemniczy przełącznik oznaczony jako M M łamane przez M C. Do czego on służy? Jeśli nasz gramofon posiada wkładkę z ruchomym magnesem, czyli M M, to przełączamy ten przełącznik na tę właśnie pozycję. Na drugą pozycję przełączamy, kiedy mamy wkładkę typu M C, czyli Moving Coil, z ruchomą cewką. Przy okazji można wspomnieć, że ten drugi rodzaj wkładki jest lepszy pod względem brzmienia, ale także bardziej wymagający, jeśli chodzi o jakość przedwzmacniacza fono. Musimy pamiętać, że gramofon jest odtwarzaczem mechanicznym i takim też mechanicznym ograniczeniom podlega. Już w czasie wytwarzania płyt winylowych materiał muzyczny poddaje się obróbce, która ogranicza na przykład czas narastania sygnałów, bo igła i tak by nie nadążyła za zbyt stromymi zboczami. Nagrania ze zbytnią kompresją, ściśnięte w procesie masteringu, nie zabrzmią na winylu dobrze. Ostrze rylca, która wycina płytę matkę w procesie produkcji, też ma swoje ograniczenia mechaniczne. Nie może na przykład wyciąć rowka o dużej amplitudzie i częstotliwości dwudziestu kiloherców, bo cewka rylca po prostu się spali. Jeśli nagranie zawiera zbyt dużo wysokich częstotliwości o dużej amplitudzie, to nie wyjdzie to dobrze na płycie winylowej. Rozwiązaniem jest po prostu ich osłabienie przez delikatną filtrację częstotliwości. Prędkość wirowania płyty gramofonowej jest stała i wynosi trzydzieści trzy i jedna trzecia lub czterdzieści pięć obrotów na minutę. Zatem prędkość igły w stosunku do rowka zmienia się zależnie od tego, czy igła znajduje się przy krawędzi, czy blisko środka płyty. Blisko krawędzi jest ona największa i wynosi około pół metra na sekundę, a w pobliżu środka zero przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę, czyli ćwierć metra na sekundę. Różnica jest więc dość duża. Przy krawędzi płyty igła przesuwa się po rowku dwa razy szybciej niż przy środku. Ponieważ od tej prędkości zależy bezpośrednio dynamika odczytu, a także pasmo przenoszenia, producenci płyt analogowych umieszczali bardziej dynamiczne utwory na początku pierwszej i drugiej strony płyty, a bardziej spokojne, na przykład ballady, przy środku płyty. Weźcie jakąś czarną płytę i sami sprawdźcie. Było regułą umieszczanie najbardziej przebojowego kawałka zawsze na początku drugiej strony płyty winylowej.
Dla płyty C D nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ tam prędkość liniowa lasera względem płyty jest stała. Zmienia się bowiem prędkość wirowania płyty C D w czasie odtwarzania. Pasmo przenoszenia płyty analogowej wynosi przy krawędzi ponad dwadzieścia dwa kiloherce, natomiast przy środku płyty tylko szesnaście kiloherców. W latach osiemdziesiątych wydawano tak zwane maxi single. Były to płyty o średnicy dwunastu cali, ale odtwarzane z prędkością czterdziestu pięciu obrotów na minutę. Dynamika takich płyt była dużo większa, brzmiały one znakomicie, ale z uwagi na małą pojemność takiej płyty nie przyjęła się ona jako standard. Kiedy igła gramofonowa odtwarza sygnał monofoniczny, porusza się tylko w płaszczyźnie poziomej. Kiedy pojawia się stereofonia, igła zaczyna poruszać się także w pionie, ponieważ rowki lewy i prawy różnią się kształtem i igła jest jakby raz wypychana w górę, a raz wpada głębiej w rowek. Mimo że stosuje się charakterystykę R I A A, niskie częstotliwości powodują duże wychylenia igły. Kiedy zapisalibyśmy na przykład niskie częstotliwości tylko w lewym kanale, to igła byłaby mocno wypychana w górę i miałaby tendencję do podskakiwania. Znacznie lepiej, jeśli duże wychylenia następują tylko w poziomie. To oznacza, że nasze basy na płycie powinny być monofoniczne. I tak właśnie przygotowuje się materiał muzyczny przed nagraniem na płyty winylowe. Mimo że powoduje to dodatkowe problemy związane z filtracją sygnału, ma to swoje dobre strony, gdyż basy z winylu brzmią spójnie i w zgodnej fazie, co sprawia bardzo dobre wrażenie. Rozwiązaniem problemu niskich częstotliwości na winylu mogłoby być użycie dwóch igieł i dwóch rowków wyciętych na płycie obok siebie. Były kiedyś podejmowane takie próby, ale okazało się, że po pierwsze pojawiały się ogromne przesłuchy między igłami, a także trudno było zachować synchronizację czasową. Pomysł z rowkiem czterdzieści pięć na czterdzieści pięć okazał się jedynym sensownym rozwiązaniem. Jak widać, ograniczeń w zapisie muzyki na płycie winylowej jest dużo. Powodują one konieczność edycji materiału muzycznego przez inżynierów od nagrań. Odsłuchanie tej samej płyty z kompaktu i z płyty winylowej zazwyczaj ujawnia inne brzmienie winyla. Technika gramofonowa ma wiele ograniczeń z racji swojej mechanicznej natury. I właśnie paradoksalnie w wielu przypadkach winylowa wersja nagrań jest bardziej muzyczna i lepiej się jej słucha niż w wersji na płycie kompaktowej. Być może dlatego, że jest bliższa samej naturalnej zasadzie muzyki. Większość instrumentów muzycznych generuje dźwięk w sposób mechaniczny. W przyrodzie właściwie wszystkie dźwięki słyszalne są wytwarzane przez drgania strun, słupów powietrza i membran, no może oprócz dźwięków piorunu. Składają się one na wrażenia harmoniczne, które podlegają tym samym ograniczeniom mechanicznym, co gramofon analogowy. Trudno jednak podejrzewać, że wynalazcy gramofonu byli tak genialni. Po prostu dopiero dzisiaj, w epoce cyfrowych urządzeń audio, można docenić naturalny dźwięk płyty winylowej. I nie ma w tym żadnej magii ani czarów. To właśnie same ograniczenia konstrukcyjno-mechaniczne sprawiają, że brzmienie z płyty winylowej jest nadal cenione, nie tylko przez D J-ów.
Przed zakupem gramofonu trzeba się upewnić, że we wzmacniaczu, który już posiadamy, mamy wejście fono. Jeśli nie, to czeka nas dodatkowo zakup przedwzmacniacza do gramofonu. Cena to około od sześćdziesięciu do dwustu złotych za średniej klasy przedwzmacniacz. Bywają także gramofony, które mają wbudowany taki preamp wewnątrz, ale raczej to rzadkość. A gramofony ze złączem U S B? Hmm, moim zdaniem mija się to z celem. Mamy słuchać płyt winylowych, a nie kopiować je na komputer. Początkujący powinni rozejrzeć się po znanych portalach aukcyjnych. Można tam znaleźć masę gramofonów dobrej jakości i w rozsądnych cenach. Za około czterysta złotych można kupić zupełnie przyzwoity gramofon. Jeśli chodzi o zakup wkładki gramofonowej, to polecam kupić gramofon bez niej albo z wkładką igłą uszkodzoną, a potem dokupić osobno nową, pasującą do naszego ramienia wkładkę z nową igłą. Dla początkujących miłośników winylu powinna wystarczyć wkładka typu M M, czyli Moving Magnet. Przy zakupie warto sprawdzić stan ramienia, uchwytu wkładki, stabilność obrotów talerza oraz czy nie jest on krzywy. Jeśli chodzi o marki, to jeśli ktoś jest początkujący, radzę rozej-, rozejrzeć się wśród Technicsów. To proste, ale dość solidne gramofony o dość dobrej reputacji. Nie wymagają szczegółowych kalibracji. Dobrym wyborem będzie również Dual. To marka mająca duże tradycje w produkcji gramofonów. Polskich gramofonów nie polecam. Miałem kiedyś kilka modeli i z żadnego nie byłem zadowolony. D J-om nie będę radził, oni sami wiedzą, które gramofony są dla nich najlepsze. To tyle na razie, jeśli chodzi o winyl. Warto zainteresować się na nowo gramofonem analogowym i czarnymi płytami. Obecnie ich ceny są na tyle przystępne, że nie trzeba wydawać fortuny, aby stać się posiadaczem winylowych wersji swoich ulubionych piosenek i przekonać się, jak inaczej mogą one zabrzmieć. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku. Piszcie też na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków naszego wideoblogu. Zapraszamy na kolejny odcinek.